Teraz mamy wizję na motocykl odjeżdżający z miejsca zdarzenia. To by Jesteśmy na Innocent Boulevard, kierujemy się w kierunku południowo-wschodnim, zachodnim.
dwadzieścia dziewięć na miejscu mamy osoby ranne. Cześć. Trzymaj minimum. Przerzućcie mi tu I M S.
czterdzieści pięć Adam, rozpoczynamy pościg za motocyklem uciekającym z miejsca zdarzenia. Innocent Boulevard w kierunku północnym aktualnie.
Była jednostka Mary.
Jedziemy?
Ta, dawaj.
Tego offroadowy jest.
I w pościgu jednostkę dojeżdżającą L T jeden.
A to dawaj, to offroadowy.
Mamy tutaj Medbaga pięć cztery.
trzydzieści osiem, sto trzydzieści sześć. sto trzydzieści osiem do sto trzydzieści sześć.
sto trzydzieści sześć. sto trzydzieści sześć, zgłaszam.
Eee, jest prośba o jednostkę Mary do pościgu. Jesteśmy akurat...
Przyjąłem, to jest offroadowy pojazd, tak?
Eee, neguję, jest to zwykły, zwykły motocykl, nie terenowy.
A, przyjąłem, czyli jednak zwykły.
Aha.
Akurat przy stacji Elgin Avenue w kierunku Blaine County.
To czekaj.
A, moment.
Tak się dowiedziałem od Bradshawa.
Neguję, jest to Sanchez. Jest to Sanchez, jest to terenowy pojazd.
O!
Czekaj, kurwa, to jest kluczyk ten, masz. I jedź już.
Ma, macie wizję na pojazd?
Przyjąłem dwa jednostki, dwie jednostki Mary w drodze.
Eee, potwierdzam, mamy wizję na pojazd Senora Road. Powracam na T A C jeden. Południowy, ee, w stronę Blaine County. Mijamy La Fuente Blanca.
trzy sześć Mary reaguje w kodzie do wsparcia, do pościgu za offroadowym pojazdem. To jest e, pościg za osobą z tych strzałów, tak? Przy...
Potwierdzam.
Okej, czy mamy jakąś wiedzę, czy osoba może być uzbrojona?
Eee, definitywnej wiedzy neguję, lecz jednak jest to wysoce prawdopodobne.
Przyjąłem.
czterdzieści pięć Adam poinformuje B C S o wjeździe na ich jurysdykcję.
Mężczyzna jedzie offroadem Senora Road yy, w stronę Harmony, drogami szutrowymi. Mężczyzna wjeżdża przez stronę Harmony offroadem. Senora Freeway, e, kierunek zachodni. Aktualnie mijamy stację paliw w stronę do Paleto Bay.
Osoba wyciągnęła telefon aktualnie. Jest na kluczu.
Osoba rozmawia przez telefon.
Potwierdzam, jadą aktualnie poboczem.
trzy sześć Mary, unit czwarty.
Osoby jadą nie przeci po przeciwnym pasem ruchu wyłączonym z ruchu aktualnie.
Unit czwarty, wjeżdżam za unitem pierwszym.
trzydzieści osiem Lincoln zajmuje unit trzeci.
Osoba komunikuje się przez telefon.
Potrzebujecie jeszcze asysty do pościgu? Reaguję.
Zawracamy G O H.
Osoba wyciągnęła ponownie telefon.
Zaliczył T C. A, bo mnie wyjebało neta. No to.
Osoba wyciągnęła ponownie telefon, komunikuje się. Podobnie coś tu może być, bo osoby się cały czas kręcą. Tu padły strzały w okolicy.
Radio check.
Poprawny.
Okay. Wyjebało mi neta na chwilę coś.
Radio check!
Check.
Porek!
Padły w okolicy strzały.
Pojazd jest w środku, uwaga.
Pojazd.
Padły strzały!
trzydzieści pięć Adam, podjeżdżamy z drugiej strony.
Peter potrzebie.
Dwa pojazdy z drugiej strony.
trzy, trzy, sześć, trzy, sześć Mary, mamy strzały na Paleto Bay, potrzebne wsparcie.
A jeszcze dziewięć, tutaj mam łuski na miejscu.
Wsparcie zadysponowane. Obstawcie tylne wyjście.
czterdzieści pięć, mamy trzy osoby w środku, potrzebujemy pilnego wsparcia do, do środka, cztery.
Blast, chodź tu na mnie.
Cztery osoby.
Tam jest, tam jest!
Jestem przygwożdżony!
Broń tu!
Down.
Automat!
Strzelanina w głównym korytarzu, jeszcze trzy osoby. Dwóch rannych.
Żyje sierżant?
Tak. Weź mnie ubezpieczaj, ja przeskoczę. Widzisz go?
Ubezpieczam cały czas, cały.
Wejdźcie od drugiej strony, jesteśmy od strony torów kolejowych.
Dobra, spierdalam, spierdalam. O Jezu. Dajcie nam tu wsparcie, mamy broń automatyczną. Potrzebne wsparcie ciężkiej, ciężkiej broni na miejscu. Dobra, nie ma co tam wchodzić, kurwa. Jesteś cały?
Stój, nie! Zdjęty! Zdjęty!
O, kurwa. Jeden był, czy ktoś jeszcze tam jest?
Kurwa, nie ruszaj się, klękaj!
Yy, na, na taku.
Jeden był?
Jaka sytuacja?
Jeden zneutralizowany, broń automatyczna cały czas.
Officer down, officer down!
Dobra, ubezpieczaj mnie, wchodzę.
Ubezpieczam, ja ubezpieczam cały czas.
Dobra. Dobra, ubezpieczam, podchodź, przechodź, przechodź, ubezpieczam.
Ja podchodzę.
Podchodź. Wchodź mi na plecy i wchodzimy.
Jestem plecy twoje.
Dobra, wchodzę. Wchodzę do prawej, czysto. Do lewej czysto. Wchodzę, prawo, prawo. Dobra, czysto. Jest ten kurwa skurwysyn.
Jest.
Jest broń automatyczna! Chów się, chów się, chów się!
Nie?
Broń automatyczna. Ostrzeliwuje nas.
Jeden suspect down, suspect down, jeden. Mam officer down kolejny. Jeden suspect down i officer down.
E, zadysponujcie nam tu Sheriff Office, żeby udzielili wsparcia. E, strzelanina w mm, firmie przetwórstwa kurczaków.
Dużo
E, mamy jednego na gunpoincie, prawdopodobnie przytomny, drugi chowa się za maszynami z bronią automatyczną.
Zdjęty, zdjęty, kurwa!
Informujcie Blaine County Sheriff Office, żeby przyszli na naszą częstotliwość.
Tu suspekt zneutralizowany.
Jest
Kurwa. Dobra, ja, ja patrzę na...
Broń automatyczna zdjęta.
Ja, ja patrzę na tamtego, weź tego, kurwa, odkop broń, skuj go.
w mojej pozycji, jeszcze w korytarzu jest prawdopodobnie dwóch.
Ja ubezpieczam tam.
Oczekujcie na SWAT. Postarajcie się ich podtrzymać, żeby nie puścili budynku.
Kapi, oczekujemy.
Cztery metry jadę do
Ej, ej, facet! Nie ruszaj się, kurwa! Odejdź od niego! Odejdź od niego, kurwa! Chów się szybko, on tam...
Stalowy, stalowy.
Cofajcie się i ewakuujcie rannych.
On tam się, kurwa, ten... On tam się, skurwysyn... Wyczołgał, chyba broń od niego weźmie.
Wycofałem się z korytarza.
To jest bro, no to jest kurwa.
Na pozycję bezpieczną.
Zneutralizowany!
Kurwa.
Zdjęcie, wstawcie obydwa wejście.
Blast.
Jest wejście od strony miasta,
No kurwa metro, no!
Dobra.
jest wejście od strony torów. Są te dwa wejścia
Dobra, ubezpieczaj mnie, ja go biorę za szmaty, wychodzimy stąd, czekamy na SWAT.
Macie ustawione oba wejścia?
Informuję, następny suspekt neutralizowany.
Kurwa, no!
Sierżant ranny, potrzebna asysta.
Ja pierdolę, no i chuj.
Sierżant żyje? Brad, Bradley.
Kurwa, no, tak dobrze było, nie? Ale chujnia.
Jeden postrzelił sierżanta.
Żyjesz?
Kurwa, ała. Aha. <laughs> Szeryfi go postrzelił! Szeryfi go postrzelił. Czemu oni na radio nie weszli? Ja pierdolę. <laughs> Szeryfi go postrzelili, ty. Ja pierdolę, ale pato, patologia pan.
Żyjesz, Bradley?
Kurwa. Żyję. Chyba.
Gdzie dostałeś? Co cię boli?
Nie wiem, kurwa. Źle się czuję mega. Blast, weź mnie stąd, zabierz z szeryfami, wycofaj się, kurwa.
Chodź tu, kurwa. Chodź, kurwa.
O, kurwa.
Główne wejście. O, chodź tu.
O.
O.
O ja pierdolę. Ach.
Bradley dostał.
Kurwa mać.
Enter Team, wchodzimy od y, main wejścia.
Dołączę się do was.
Dzień, zróbmy bezpieczną strefę przy głównym wejściu od strony, y, od strony palety. Będzie najprościej.
Na razie będzie około ośmiu poszkodowanych, może być
Jesteśmy w stanie przetransportować rannych. Mamy za dużo rannych.
I tu wracaj.
Mhm, dobra. Dobra, proszę pana, słyszymy się? Halo, halo?
O, halo.
Halo? Słyszymy się? Halo, halo, halo.
Halo.
Co się stało? Co pan opowiada?
Kurwa, strzelanina chyba była jakaś.
Dobra, pan, pan powoli i głęboko oddycha, na spokojnie. Już pana wiozę na szpital.
O. Okej, dziękuję.
Już wszystko, wszystko będzie okej.
Sprawdźcie do lewej, panowie, jak jest sytuacja.
R osiemset osiemnaście w drodze na szpital Sandy.
Tutaj tyle, co mam pocięte, to nikogo nie ma, ale może być w stricte lewym kącie.
Pan opowie, jak to się zaczęło? Halo, halo?
States Air Force, Sergeant Scott dwa, udajemy się na miejsce.
O, mieliśmy pościg.
Mhm.
Spierdalali motocyklem ze strzelaniny z miasta.
Okej. Powiedz mi, gdzie masz jakieś opatrunki, bandaże czy coś takiego, bo z przodu jestem, nie, nie ten.
Officer down.
Ach. Z tego co widzę na prawym ramieniu.
Chciałem potrzebny asysta, Pitbox Film, mężczyzną maczetą.
Mhm.
A się Edward, reagujemy.
Czemu nie mogę otworzyć drzwi? Mhm.
Mężczyzna odjeżdża, białym dostawczakiem. Tego koła. Danego. Potwierdzam, mężczyzna się zatrzymał, stoi na chodniku. Jesteśmy Elgin Avenue. R T A, piętnaście sekund.
Cześć, jeszcze sam reaguję do asysty w kodzie trzecim. Właśnie nie wiem, co U S M S robi na radiu. <clears throat> To jest dobre pytanie właśnie, ty.
Point.
A co w ogóle? Że kurwa bez koła jechałem i, urato- i uratowałem człowieka?
No, formujcie R S Team.
Dobra, pchamy do niego.
Nie bójcie, jestem tylko podróżnikiem. I fotografem w dodatku. Robiłem ostatni obóz przetrwania. No, bez jedzenia, bez niczego przeżyłem dwa dni, czajcie? Bez jedzenia i bez spania.
Baxter, no zakładaj mu stalowej.
Roger, zakładaj, ja cię osłaniam z dobry.
Kurwa. A za co w ogóle jestem zatrzymany?
Suspect in custody.
Tam jakiś facet leży. Generalnie na rowerze.
Dobra, idziemy.
Dobrze. A jaki w ogóle powód zatrzymania?
E, Bradshaw, o tu.
Co tam, Sarge?
W, e, telefon dostaliśmy od grupy szóstej, że zajmowaliście jakimś podłożeniem narkotyków w ich pojeździe.
No.
E, to podjechali na lobby dostarczyć dowody u nas na stacji.
Okej. Na razie zajęci jesteśmy.
E, no ta, a ty...
I ten facet, co tam jest, to jeszcze jest z naszej sytuacji. Co tam przyszła jakaś ta kobieta, złożyła, że zgłosiła kradzież pojazdu, nie? I dosłownie to jest ten facet, co jej to auto ukradł. Tylko nie wiadomo, gdzie jest jej auto teraz.
Okej. A ty jeździsz z tym, z Wormsem, kurwa, Edwardem?
Ta, z Wormsem pojechałem, bo był ten yy, nadajnik, nie? I potem nadajnika żeśmy pojechali na tą interwencję na Benesie i tam na godzinę zaszło, nie?
A, kumam. Kumam, dobra, luz.
Więc dlatego żeśmy się tak ten...
Dobra, to no tam prowadź czynności wtedy dalej.
Brali.
Idiota.
No, bo ogólnie robiłem obóz przetrwania i no kurwa no... Powiem szczerze, powiem szczerze. Nie miałem co jeść, zajebałem pumę, kurwa, i ją wpierdalałem. Tyle w temacie, kurde. Byłem dzisiaj, właśnie dzisiaj wróciłem niedawno z obozu. Nie będę kłamał, jestem tak wykończony, chciałem teraz sobie zarobić na postalu, a takie coś, naprawdę jestem załamany. Najbardziej to na Wiktora.
Dobra, dobra, Rewersie. Przedstawię ci twoje prawa, co? Żony.
Jeszcze raz? Nie, jeszcze raz, no jeszcze raz.
czterdzieści siedem rozpoczęcie zmiany.
dwadzieścia dziewięć Edward, powrót zatrzymanym na stację szóstą.
A to niech mówi jeden, no bo kurwa nie słyszę, no chłopy. No możesz kontynuować.
Sprawa do adwokata, jeżeli cię
Powiedzcie mi jeszcze, co z tym, z tą furgonetką go postala tutaj na miejscu, co jest rozwalona.
dwadzieścia dziewięć do trzydzieści sześć. Ja widziałem wcześniej tą furgonetkę, ten sam facet tym jechał, przy Benysie, nie sądzę, że był pracownikiem, przynajmniej nie wygląda.
Ten for zabieramy na parking w takim razie policyjny.
czterdzieści siedem Lincoln, rozpoczęcie patrolu, strefa dwudziesta druga.
trzydzieści sześć sam, dajcie mi tutaj e, lawetę na ostatnie miejsce interwencji z gunpointem. Siema Randy Rock.
dwadzieścia dziewięć Edward, części zatrzymany na stacji.
Są do stu tysięcy osiemset, P S pięć trzy i pół, w sumie, no to drugie tyle, nie? trzy sześć sam kod czwarty do interwencji przy nowy na powrót na stację. Jakiś pościg jest grany.
cztery do trzydzieści sześć.
trzydzieści sześć.
W miarę możliwości jesteś w stanie udzielić wsparcia w pościgu za pojazdem, który ciągnie za sobą bankomat.
dziesięć dwa, jakiś konkretny pojazd pobrać.
Eee, suwa pobieg.
Ten four.
Senior Way, północ, średnia prędkość pięćdziesiąt mil na godzinę.
Bierzemy tego naszego wydziałowego <clears throat> terminusa, no bo nic więcej nie mam. trzydzieści sześć sam, przechodzę na częstotliwość B C S O. L S P D do kontrol B C S O.
Zgłasza.
Aktualnie prowadzimy pościg w okolicach farmy wiatrowej. Możliwe, że przeniesie się on na waszą jurysdykcję. Wsparcie niepotrzebne aktualnie.
Przyjąłem.
L S P D opuszczam częstotliwość.
Dany.
trzydzieści sześć na kanale, udzielam wsparcia w kodzie do pościgu.
To jest z powrotem. Zawraca do miasta Seniorowej południe. Nie w stronę.
Czyżej są na miejscu.
Do na. Dobra.
Stój w miejscu, facet! Zatrzymaj się.
Zatrzymaj się, facet, e! Zatrzymaj się, kurwa!
Już? Na kolana.
Mam go na gunpoincie. Uwaga, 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 uwaga!
Uważaj.
Dobra, widzę.
Excuse me, can you make
Suspect in custody dziesięć osiemdziesiąt. No i ci nie wiesz. Dobra, chodź tam do czarnego pojazdu tam, o.
Dobra, wypisać statystyki za to?
Cześć.
Cześć. Jaki powód był pościgu tutaj?
Zajmiesz się pojazdem? Rabunku.
Okej.
W życiu to już tak było.
Okay. <coughs>
This right here is bullshit.
Ej, kurwa, wieśniaku z traktora, gdzie się pchasz? No i co żeś kurwa zrobił teraz, idioto? <clears throat>
Lądownik jestem na tutaj. Tu wóz e, po pościgu. A, dobra, dzięki.
dwadzieścia cztery Edward. Status dziesiąty.
Zdrowia, a dziękuję. <clears throat> To odholuję dzisiaj, czy... To ja to też niech zabiorą.
Okej.
Dobra, uwaga, ruch będę puszczał zaraz. <clears throat> cztery pięć Lincoln wezwie jeszcze e, jakiegoś hycla albo weterynarza do tej postrzelonej pumy wcześniej.
cztery pięć Lincoln copy.
trzy sześć sam kod cztery do asysty do pościgu, powrót do, na stację.